Prawda nie potrzebuje aplauzu. Ona po prostu jest. Dziś zaproś ją do swojego życia, do każdego słowa, gestu i decyzji. Niech stanie się Twoim kompasem. Powtarzaj mantry, stojąc przed lustrem lub spacerując w ciszy. Niech każde słowo przeniknie Cię głęboko i rozświetli Twoje serce szczerością. Gotowy? Zaczynamy. Jestem autentyczny w każdej sytuacji. Moje słowa płyną z serca. Prawda czyni mnie wolnym. Nie muszę udawać, by być kochanym. Moja siła tkwi w szczerości. Widzę siebie prawdziwie. Moja prawda jest moją drogą. Odwaga rodzi się z autentyczności. Kocham siebie takim, jaki jestem. Żyję w prawdzie i pokoju. Praktyka mantr prawdy wzmacnia poczucie własnej wartości, uczy jasnej komunikacji i buduje relacje oparte na szczerości. Powtarzaj wraz ze mną, by ugruntować w sobie prawdę. Moja prawda jest moim światłem. Żyję w zgodzie z sobą i z życiem. W Iskra Życia T V wierzymy, że autentyczność to najpiękniejszy dar człowieka. Dlatego działamy bez abonamentu, z prawdą, z serca. Wesprzyj nas dowolną kwotą wpłaty na zrzutkę. Link do niej znajdziesz w opisie tego nagrania, jak również na końcu tego nagrania. Dziękuję Ci za to, że wysłuchałeś dzisiaj tej afirmacji, że byłeś wraz ze mną, że powtarzałeś mantry. Niechaj dzisiejszy dzień będzie dla Ciebie dniem prawdy, dniem, w którym przestaniesz udawać i od którego zaczniesz życie prawdziwe.
Niechaj uda Ci się wszystko, co sobie zaplanujesz, a prawda, która będzie wypływać z Twoich ust, niechaj przyniesie Ci same sukcesy. Mówił Marek Zadęcki.